Mija dokładnie dwa lata, kiedy Polacy odbili z rąk Kaczyńskiego nasz kraj. Powiedzieli dość oszustwom, patologiom, złodziejstwom. Tak, wszyscy mieliśmy dość. I chcę za to jeszcze raz podziękować, że tak licznie poszliśmy na te wybory. Bo gdyby nie te ostatnie dwa lata i rząd premiera Donalda Tuska, to tu w Unii Europejskiej nie byłoby odblokowane sześćset sześćdziesiąt miliardów z K P O. Nie byłoby z kolejnych stu osiemdziesięciu miliardów na uzbrojenie, na bezpieczeństwo Polski. Nie byłoby renty wdowiej, nie byłoby aktywnego rodzica czy babciowego, a z tego korzysta sześćset trzydzieści pięć tysięcy osób. Nie byłoby programu in vitro, gdzie jest zakwalifikowanych trzydzieści dziewięć tysięcy par już dzisiaj. Nie byłoby rekordowych podwyżek dla nauczycieli. Nie byłoby zakupu czterdziestu nowych Airbusów przez LOT. Nie byłoby rozpoczęcia elektrowni jądrowej, bo byśmy jeszcze dyskutowali o budowie elektrowni węglowej w Ostrołęce, która by i tak nigdy pewnie nie powstała. I nie byłoby rozliczenia, rozliczenia polityków PiSu. Większość z nich ma już postawione zarzuty, ale teraz czas na rozprawy sądowe. Jestem przekonany, że minister Żurek w tej sprawie będzie absolutnie konsekwentny. Ciężkie, trudne, ale bardzo dobre dla Polski dwa lata, a przed nami kolejne dwa lata. Bądźcie z nami. Obrońmy Polskę, wygrajmy wybory w dwudziestym siódmym roku, a my z tych czterech lat rozliczymy się przed wami.